Yo, dzisiaj gramy mecze towarzyskie przeciwko Singapurowi, Korei Północnej i Korei Południowej, a więc nadal gramy z Azjatami. No i czas ustalić jakiś skład. Ostatnio Piątkowski dostał plus 5, więc myślę, że może sobie zagra na lewej obronie dzisiaj. Poza tym zagra Szymczak, Kamiński, no i Zalewski. Zagramy sobie ten mecz w Singapurze, ale nie na Stadionie Narodowym Singapuru, tylko na stadionie The Float, czyli na stadionie, który leżał na wodzie. Znaczy ten stadion już został zdemontowany, ale kiedyś taki stadion był, no i jest taka modyfikacja do Football Life, a więc chciałem sobie na tym stadionie właśnie zagrać. Singapur, Polska, pierwsze, no i oczywiście ostatnie starcie tych reprezentacji w tej karierze. Tak się prezentuje The Float, no to jest taka klatka jakby, jedna trybuna jest tylko, no ale stadion prezentuje się naprawdę ciekawie. Gramy z Singapurem, więc z nie najmocniejszą reprezentacją. Poziom nawet gorszy od Tajlandii, więc myślę, powinniśmy pewnie wygrać to spotkanie. Skład Singapuru: w bramce Sany, obrona Arifin, Baha, Rudin, Fandi i Nazari, w pomocy Onayen, Harun i Hanapi, na skrzydłach Nor i Tak, no i Halim w ataku. A Polska jak zwykle w bramce Mróz, obrona Piątkowski, Bednarek, Kiwior i Gumny, w pomocy Żurkowski, Moder i Szymański, na skrzydłach Zalewski i Kamiński, no i w ataku dzisiaj Szymczak. Rozpoczynamy spotkanie Singapur-Polska. Teraz strzał z 30-40 metrów Szymański, no ale w środek bramki. Oj, no, obok bramki ta próba. No a teraz jest Filip Szymczak, Szymczak! Nie ma gola. I gol, jest bramka. Nie zareagował nawet bramkarz, a Jakub Kamiński z kolejnym golem w reprezentacji. Naprawdę świetny okres ma ten zawodnik. Kamiński ostatnio z Nową Kaledonią trafił. No i teraz... Oj, uwaga nad bramką.
No i koniec pierwszej połowy. Prowadzimy 1-0 z Singapurem. Nie porywa na razie ten mecz, ale zadanie wykonujemy dobrze. Oj, słupek tutaj. Już mogliśmy na początku drugiej połowy zdobyć gola numer 2. Harun. Hanapi. Halim strzelał, ale obronił Mróz. Kamiński złapał Tusani. Lukanajen. Jeszcze są na polu karnym. Arifin. Jest Żurkowski. Będzie szansa na 2-0. Żurkowski czy odda? Oddaje. Kamiński. Strzał, ale niecelny. Oj, teraz się pomylili Singapurczycy. Świderski słupek. Nie ma drugiej bramki. Kłak. Szansa Singapuru obok. I 2-0, tak jest, 2-0 Kamiński znowu strzela. Co za forma tego zawodnika. Kolejny z asystą. Słuchaj mi, szansa dla Singapuru. Jeszcze nie wyczyściliśmy Kłak. Zbyt lekki strzał. Koniec spotkania. Wygrywamy 2-0 z Singapurem. Szału nie było, ale znowu wygrywamy sparring. Pierwszy z trzech dzisiaj. Statystyki. No, mieli dużo więcej posiadania, no ale co się dziwić. Jakby nam oddali piłkę, jak na przykład Armenia, no to dostaliby piątkę. Kamiński oczywiście MVP, Moder też dobra ocena. No teraz na pewno zrobi się gorąco, bo gramy z Koreą Północną, potem gramy z Koreą Południową, a więc dzisiaj dwa mecze z dwoma Koreami. Gramy w Pjongjangu, więc na stadionie Rungrado, na stadionie 1 maja może pomieścić ponad 110 tysięcy kibiców. No i musimy przyjechać tam w jakimś godnym składzie. Benedyczak pobroni sobie Grabara, bo ma więcej skilla według mnie niż Mróz. Pomocy zagra Bielik, bo mało gra.
No i w sumie Karbownik, bo czemu nie? A więc Korea Północna, Polska też pierwsze i ostatnie spotkanie tych drużyn w tej karierze. No tu liczę na wyższe zwycięstwo niż 2-0. Choć oczywiście koreańskie media najpewniej sfałszują ten wynik. Powiedzą, że nie wiem, 0-0 z mocarną Polską to jest show, albo taka przegrana z mocarną Polską to jest sukces, tak jak mówili w 2010, gdzie po czwartym golu dla Portugalii wyłączyli transmisję. Nie przedłużam, zaczynamy. Popołudnie w Korei, stadion 1 maja, Pjongjang, więc też jedna ze stolic znanych z tego, że na jej ulicach nie przejeżdża zbyt wiele samochodów. Z powodów wiadomych gramy w jednym z najbardziej propagandowych państw świata. Teraz skład Korei Północnej: w bramce Rick Van Gil, w pomocy Chol Bom, Ryong-ik, Yang i Sim, w pomocy Cho, Pak, Ri i Yong, no i w ataku Pak i Hang Wang Son, więc największa ich gwiazda. Polska w bramce Grabara, obrona Karbownik, Bednarek, Kiwior i Gumny, w pomocy Bielik, Moder i Szymański. No i w ataku Marciniak, Skóraś i Świderski. Czoł strzelał. Na razie Korea Północna prezentuje się lepiej od naszej drużyny. Szymański, ale gol! Ale gol, 1-0. Zaskoczyliśmy Koreańczyków. Pierwsza lepsza akcja Polski. Miał na plecach zawodnika Szymański, ale zatrzymał się, przymierzył i bomba w okienko. A więc prowadzimy od 14 minuty już. Ojej, jak tego nie trafił Skóraś. Aj, nie trafił teraz z bardzo prostej pozycji zawodnik Korei. No niesamowite. Powinno być 1-1. Moder. No i znowu Skóraś nie trafił. Oj, powinno być 2-0. Zdecydowanie. A i teraz okazja Korei Północnej. Oj, ale Marciniak ma teraz dużo miejsca. Marciniak, Marciniak, ależ to zrobił, ależ parada bramkarza Korei.
I gol! I gol Korei Północnej. Trafia Hang Fan Song. To jest duża niespodzianka teraz widzimy. Szaleje stadion w Pjongjangu. Ależ uderzenie. Byłby tam rzut karny najpewniej. To nieważne, bo bramkę zdobywa Hang Fan Song. To jest niespodzianka, a teraz ruszają po kolejną. Cho Su-yong. Hang Fang Song wzdłuż bramki, ale nie zamknęli tego. Co tu robi Korea? Trzeba strzelić. Mamy do tego argumenty. Strzał Karbownika. Bednarek. Oj, Świderski nie ma spalonego. Gol! Gol 2-1. Długie podanie od Bednarka. Wydawało się, że był spalony, ale nie przypilnowali tutaj linii. No i Świderski od słupka. Mamy 2-1. Ale przyjemne spotkanie. Może przyjemniej się gra niż z tym Singapurem na pewno. Bo Koreańczycy atakują, a nie trzymają piłki. A i w poprzeczkę teraz trafia Świderski. O, ładna obrona Kwangila. No bo ten strzał był groźny. Szymański nad bramką. No i proszę bardzo, nie spodziewałem się, że tu padnie strzał. Oj, teraz dobra szansa Hang Fang Song. Jeszcze rykoszet, jeszcze mają szansę. Obudzili się na koniec tego meczu. Uwaga, 2-2. Pak Kwang Ryong. Niesamowita sytuacja. Oj, ale teraz błąd. Skóraś. 3-2. 3-2 w Pjongjangu. Co teraz zrobią nasi rywale? Ależ tu pomyłka trafi do obozu pracy za to. Bramkarz raczej nie trafi, ponieważ zagrał w miarę dobrze. Też mam <laughs> spostrzeżenia co do jednego zawodnika, który już zszedł z boiska. On też tam może nie mieć przyjemnie.
Pak Fang Ryong. Pak Fang Ryong! Obroniliśmy ten rzut wolny. Gumny nie wyciągnąłby tego Grabara. Dlatego pamiętajcie zawsze wycofywać obrońcę do wolnego. Teraz szans. Marciniak. Marciniak, ojej. Na siłę. Czy teraz obronimy? Uwaga, strzał po murze tym razem. No i koniec, wygrywamy 3-2 z Koreą Północną. Były ciężary, ale udało się na szczęście wygrać. Strzałów mieliśmy bardzo dużo, bo aż 17. No a teraz ostatni na dzisiaj sparring, a więc Polska kontra Korea Południowa. Mecz odbędzie się na stadionie Legii. A więc jakiś skład trzeba ułożyć. Szymański na ławkę, Benedyczak zagra, Kasz też sobie zagra. No i chyba takim składem wyjdziemy na Koreę Południową. Stadion Wojska Polskiego w Warszawie przy ulicy Łazienkowskiej. Jesteśmy faworytem, wydaje się, tego spotkania, choć na dzisiaj to jest najcięższy rywal. No i to jest ostatnie spotkanie z azjatyckim rywalem w tej karierze. Skład Korei: w bramce Jo, obrona Chul, Kim Min-jae, Kwon i Kim, w pomocy Son, Hwang, Lee i Kwon, no i w ataku Jo i Chan, a Polska w bramce Mróz, obrona Walukiewicz, Bednarek, Kiwior i Kasz, w pomocy Żurkowski, Moder i Urbański, no i w ataku Marciniak, Skóraś i Benedyczak. Urbański gol! Ależ tu zaskoczył bramkarza Korei Południowej. Prowadzimy w Warszawie od 18 minuty. No, nawet się nie rzucił bramkarz. Szok, no bo Polska z pierwszej lepszej akcji strzela gola. No i teraz obronił już Jo Hyung-woo. No i teraz okazja. Nie ma gola dla Korei Południowej. No i nie ma gola.
Oj, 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 co tu zrobił Żurkowski. No i koniec pierwszej połowy. Prowadzimy z Koreą Południową. Urbański z drugim golem w reprezentacji. Mało posiadania mamy, ale nie mogę narzekać na jakość spotkania. Hwang Hee-chan. Rzut rożny. Hwang Hee-chan znów obronił to Mróz. No i teraz jest Michał Skóraś. Michał Skóraś nabity. No i koniec tej akcji. Oj, ależ tu się zdrzemnęliśmy. 1-1 Hwang Hee-chan. Ależ ładna asysta. Jeszcze wykiwał Mroza i do pustej. Son Heung-min. Wow, myślałem, że będzie gol. Son Heung-min i Mróz. No, co my robimy? Jest Hwang Ui-jo. No i znowu Mróz. Aj! No i koniec. Remisujemy z Koreą Południową 1-1. No myślę, że ten remis, patrząc na przebieg meczu, nie jest złym wynikiem, ponieważ Korea zagrała lepiej od nas. No tak, to proszę zobaczyć na statystyki. Choć prawdą jest, że statystyki kłamią, no ale tutaj akurat oddają przebieg meczu. Hwang Hee-chan MVP. Raczej tak, też bym tak samo dał. Natomiast teraz powiem jeszcze, z kim zagramy trzy ostatnie mecze towarzyskie w tej karierze. Najpierw zagramy sobie z Kongiem, to już mówiłem chyba wcześniej. Potem sobie zagramy z Gibraltarem. No i na koniec ostatnim meczem towarzyskim w tej karierze będzie spotkanie z Wenezuelą. No a potem będzie jeszcze Liga Narodów, turniej finałowy. Ćwierćfinał, przypominam, gramy ze Słowacją. Ćwierćfinał jeszcze zagramy w Polsce, no ale od półfinału gramy już w Holandii, więc stadiony w Alkmaar i Amsterdamie czekają. No a pokonanie Słowacji, myślę, jest naszym obowiązkiem. A więc tak, jutro Kongo, Gibraltar, Wenezuela, a dziś losowanie overall.